Tam ci dalej szukają?
Czemu ja Arka słyszę cały czas?
Czy Julka nic nie mówi?
Byłam wyciszona, kurwa. Widziałam tego Herobrine'a. <gasps> On tu jest! On tu, tu! Widzieliście?
Nie.
Ej, bo on idzie po mnie!
Herobrine pewnie...
Herobrine nie istnieje.
Nie!
Herobrine nie istnieje.
Herobrine jest za dziewczynkę, bo...
Ale no...
<laughs>
Zajebiste.
Jebany. A tu Axel jeszcze.
Legitny fire exit!
Bierz to gówno i idziemy. Wracaj się i idź tam.
<laughs> Co tam jest?
No Axel.
Kurwa.
O, głuchy pies.
Czekaj, jadę za mną. No idzie za nim.
I zjadł go. <laughs>
Nikt mnie nie zjadł.
Ale kogoś zjadł.
Chyba Żura.
Kurwa, moje nogi.
Zjadł go.
Kurwa, ja chciałam wejść na dach tego pierdolonego statku, żeby odwrócić uwagę tego psa od was. Tymczasem Piotrek.
Nie wychodź tam.
<laughs> Zajebiste to było.
Kurwa.
Dobra, na prawo nic nie ma.
Na górze to tutaj też nie, więc idziemy na dół.
Maciek.
<laughs> Mexican standoff.
<laughs>
Szkoda, że obaj klucze nie mieliście.
Co nie?
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest. Za nami jest. O kurwa.
O, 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 o,
Nie patrzcie na niego.
O nie!
Chodzi tu! Nie!
o.
<laughs>
Kurwiłam się.
Co jest?
A ten się wysadził.
Kurwiłam się. No ej, co jest?
On zaczął uciekać, kurwa, myślałem, że mnie goni.
Ja kurwa zostałam zabita przez sobotwóra Sewy, a jeszcze mnie Bracken gonił, a miałam kurwa tą złotą sztabkę złota.
Nie no, żeście się wjebali na minę, kurwa, wszyscy.
Złotą sztabkę złota.
Wszyscy trzej, kurwa.
Kurwa, miałam...
Nie na minę, wypraszam sobie.
O!
<laughs> Rozrzuceni, kurwa.
Ja zobaczyłem tylko, jak Piotrek przebiegł przez tego Brackena i
Ja tyle lutu miałam.
Złoto mamy.
myślę, moja szansa, moja szansa, przebiegnę przez niego, przebiegłem. I chuj. Na Titana, nie?
Na Titana. Ej, ej, czekaj, czekaj, eksperyment, eksperyment. Kucaj tam, kurwa.
Okej.
Gdzie tu?
No, no i stój. Teraz zrobimy tak i...
Stój.
Nie wypychać się. O!
Nie mogę się ruszyć teraz. Ale mogę wstać.
No, kurwa, on leci.
Hello.
Dobra, lecimy.
Czekaj.
To.
Daj mi, kurwa, szafkę przestawić.
No nie, cały czas jestem za szafką po prostu.
Co chcesz zrobić?
O!
Ej, teraz jestem poza statkiem w połowie.
Tak, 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 tak. Teraz jeszcze bardziej cię
O.
Było go do środka.
<laughs> Nie pykło. O, diamencik.
Ale nikt nawet nie wchodzi tym Fire Exitem.
Chodź.
Idę za tobą.
Kurwa, gdzie tu było wyjście?
A, Jester goni.
Tędy, tędy.
Jester to jest kurwa nie na moje nerwy, wypierdalam stąd.
<laughs>
Ląduj czym prędzej.
Co?
Co?
A to nie do mnie.
<laughs> To się coś świeci na fioletowo chyba.
O no.
O.
O kurwa.
Kurwa mać. Haha. To kurwa fajne rury. Nakręcili go. Spierdalamy.
Big weapons, big impact. Hasta la vista, baby.
O pierdolę.
Hasta la vista, baby.
Okej.
Ale tutaj, tutaj. Tu jestem na górze.
Okay. Nie tutaj, mów do mnie.
Tutaj, tutaj, tutaj na górze. O, minąłeś chyba, wiesz? Nie.
Koniec.
Żyjesz? Nie, kurwa, nie. Nie. O mój Boże. Kurwa, jest wyjście. Ale przypał.
Ja to dotykam, odsuń się, tutaj wyrzuciłem rzeczy.
Nie dotykaj tego.
Dotknę, może będzie dobre.
No Jezus, zdech z rzeczami.
Kurwa, się wróciłem.
Geniusz.
<laughs>
Geniuszem jesteś.
No mówiłem ci, uciekaj, ja nie stoisz i patrzysz.
No i uciekaj, i co by mi to dało?
<laughs>
Jeszcze Brakena widziałem po drodze, Matka Boska.
Nie bij!
Ja ci kurwa zaraz szczelę.
Co za kurwa przygłup jebany. Kurwa, super.
Kurwa, zaraz znowu odpierdolę magika.
O, o. O.
Patrz, patrz, też mam.
Co?
Fajna, ładna.
Co? O.
Kurwa, Arka zgubiłem, chyba go ten rekin zeżarł pojedynek.
Nic tu nie ma.
Czemu prądu nie ma w ogóle? O kurwa.
Hopla, no kurwa.
Ty. Zniknął.
Co?
<laughs> Zniknął.
Backroomsy? Czy co?
Kurwa, stał tu przed chwilą.
<laughs>
Ale no też słyszałem, powiedział o i zniknął.
O kurwa, powiedział.
Dobra, tu jeszcze są drzwi zamknięte, zobaczymy, co tu jest.
Halo?
Ale co mu damage zadało?
O, dzień dobry, witam, przeżyłem.
Jej.
Siema.
Całe gówno.
Maćka do backroomsów zawinęła.
Pamiętacie filmik z rekinem? O, okej. A to nie taki zły los.
No jak nie taki zły?
A, weszliśmy do tego korytarza, co z Maćkiem tu wcześniej byliśmy.
<laughs> Akurat się przełączyłem na was.
Fuck you.
Widziałeś to?
No.
No, przynajmniej ja wyszedłem stąd.
No ja poszedłem
Gdzieś
Widziałeś w ogóle, jak przebiegłam pod platformą?
Fire Exitem.
O typ?
Nie.
Co?
No bo ja skoczyłam na ten taki czarny wystający metal i ja kawałek przebiegłam pod tą platformą i dopiero spadłam przy ścianie.
Chyba pobiegłem nie w tę stronę.
Ja pierdolę.
O kurwa.
No, spadłeś.
O, siema.
No. Co ci się stało, Maciek?
Ogólnie to jest gdzieś rekin. O, rumba.
O, hej, Bumba.
<laughs> Nawet dźwięku nie było.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
O, ja Seba, a dobra, Seba jest w innym
Bejcik.
Ej, bo tu coś jest. Czy to jest do Fire Exita przejść?
Chuj, z tym nie wyjdę. O. No.
O!
O! <laughs> Żyjesz.
Witam, pan też do rury wpadł. Uważaj, mina tutaj jest.
Ja pierdolę, jaka mina.
Gdzie?
No właśnie nie wiem. Ale słychać ją dobrze.
Ale tam ogólnie nie radzę.
O!
To tam dalej.
No ogólnie to ja nie radzę do rur wchodzić, kurwa, bo z nich się już nie wychodzi.
No tutaj jest wyjście.
O kurwa, zobacz te kombo.
No.
No właśnie, ja wcześniej pokazywałam chłopom.
Co pierwsze, mnie wysadzi czy tepnie?
Nie wiem, możesz przetestować. <laughs>
Nienawidzę tych kanałów, kurwa.
Ja też nie otworzę.
Ja też nie.
Już tak rzadko bunkier jest.
No.
Nie, tęsknisz za bunkrem?
No.
Ja nie. Ja nie lubię bunkra, ja wolę te kanały pierdolone.
Na bunkrze jest miejsce do napierdalania się, kurwa, z tymi szmatami chyba.
No i tam można łatwo unikać w tych korytarzach też, tych klonów czy coś.
No kurwa!
<laughs> Jezus Maria, to było szybkie.
Jaka karma go dorwała szybka.
Dobra, ciężkie, ciężkie.
Co się zabije?
Weź do środka.
Chcę zobaczyć, jak umiera.
Kurwa.
<laughs>
Uda mi się.
Ale co chcesz osiągnąć?
Polecieć.
<laughs>
<laughs> O kurwa.
Jezus. Iron Man, kurwa.
Nie widzę go. Nie, nie umieraj, proszę. Zniknął.
O, a nie, to Julka.
Wy to się opierdalacie.
No bo Piotrek poleciał gdzieś.
Piotrek latał na jetpackiem.
Gdzie poleciał?
No właśnie nie wiemy.
Idę zobaczyć na radar. Jetpackiem gdzieś poleciał, ale gdzie to kurwa?
Oj.
Żyje.
Żyje?
Gdzieś jest.
A, gdzieś poza mapą chyba.
Ale gdzie to kurwa nie wiem.
Gdzie się wybierasz, kawalerze?
Szukać Piotrka.
A co, nie żyje?
Nie poleciał gdzieś na jetpacku.
O, słyszałeś?
Co? O, nie wiem.
Ja nie wiem.
<laughs> O.
<laughs> No dobra. Chodź w stronę może tego, czy nie?
Okej.
Darcia pizdy.
O Jezu.
Co? A to on tam, dobra.
<laughs> Pierdolę, co to jest?
O. <laughs> Tam nic nie ma.
Nie.
Dobra, szukacie wyjścia może?
Nie, w zasadzie.
Nie no, wiemy gdzie jest.
Nice. Kolejny item. No i wracają.
Chodź, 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 chodź. <laughs>
Jest tu coś jeszcze?
Co się działo?
Haha, frajerze.
Nie wiem, gdzie ten granat poleciał, ale na pewno go nie zestunował.
Tutaj jest. Tutaj leży.
To chyba biegnie. Ale jakoś mega powoli.
Ja bym była za tym, żeby odlecieć.
Śmiałek.
No, ale frajer głupi.
Czekaj, gdzie śmiałek jest bliżej. Podlatuj. Podlatuj. Podlatuj, mówię. Podlatuj, kurwa.
Boże święty.
Co to kurwa
Ja pierdolę.
No, I don't know, man.
Ale... <laughs> To nie każda bania się zmienia, tylko przypadkowy item to się zmienia.
Dobra, dobra.
<laughs>
Otwieraj to. Gdzie jest kurwa znak? To jest lizak.
O nie, Sebe chyba mój klon dopadł.
Siedź tu. Zamknij drzwi za mną.
No.
Chodź tu, fafoclu.
O kurwa, ile itemów.
O chuj!
<laughs> Ja pierdolę, jak to
Ale mnie zaskoczył.
Jezus Maria.
Ej, nie, no chodź.
Nie, spierdalaj.
No chodź.
Spierdalaj.
Chodź.
Spierdalaj.
Sam se pobiegaj.
Nie będę biegał.
Chodź pobiegasz w grze.
Nie.
Chodź pozbieram złom.
Nie wy się ze mnie śmiejecie, nie mili jesteście.
Śmieją się ze mnie.
Nie z ciebie, tylko z tego, że ci łazienkę zajęli.
Kurwa.
Arek, on cię nie słyszy.
Wiem, ale ty masz
Dobra. To powtarzam słowa Arka, że nie śmiejemy się z ciebie, tylko z sytuacji.
Jak się z niego nie śmiejemy, jak się śmiejemy.
Powtarzam słowa Arka, haha, śmierdzisz.
<laughs> Ja pierdolę.
Matko Boska.
No i ta nie zaprzeczy. Oczywiście.
Okej, to ja idę w prawo, albo nie, bo tam nic nie ma, to idę prosto. O, i tu jest okej.
No nie. Ja wychodzę. Pierdolę to.
Ja też.
Tylko <laughs> chyba nie damy rady wyjść.
Damy radę. Dobra. Pato.
O kurwa. O chuj.
No kurwa, mi się udało, jemu też. Maciek? Żyjesz? Czy spadłeś? Nie spadłeś.
Spadłeś. O kurwa.
Whoa, what is that, sir?
O! Elegancko. Ha?
Nie on, to nie on, to nie on.
Hasta la vista, baby.
<laughs> To w drugą.
Do tyłu. Dobra, szukamy wyjścia.
Kurwa, drugi?
Whoa, what is that, sir?
Starcie tytanów.
Hasta la vista, baby.
<laughs> Wygrał.
Nice.
No nie.
Co? Jak umarłeś?
No chyba skończył się czas chyba, czy nie?
Odleciał!
Kurwa, zostawił mnie.
Odleciał. Zostawił cię.
Jaki chuj. Zostawiłeś mnie, typie.
Czemu go zostawiłeś?
Przepraszam, ale płaczek się wpierdolił na statek i łeb kręcił, kurwa, już.
O kurwa.
Ja pierdolę. A giwery mieliśmy dwie.
O. Mieliśmy dwie giwery.
Chciałem wysłać wam wiadomość, kurwa, że płaczek jest i kurwa, <laughs> zanim napisałem, to już słyszę, że wbiegł.
<laughs>
I ją rozjebał.
Kurwa.
Mieliśmy dwa shotguny, ale ten, Arka zjadł. Ten Jester zjadł, a no ja już
No, Jester był.
No Jester.
wychodziłem dosłownie.
Ja się napierdalałem z pająkiem, kurwa, i z tym, z Paprykenem.
Dobra, dawajcie jeszcze jeden ten. Lądujemy, nie?
No.
Czekaj. No nie wiem, może sprzedamy jednak.
A, bez zero, okej.
No, więc nie, no to ja kończę w takim razie. Sprzedamy i kończę.
No dobra.
To kończ.
Jeszcze jak teraz biegłem do wyjścia, to twojego klona spotkałem, Piotrek. Ja kurwa się zastanawiałem, czy to...
<laughs> Objebał go!
<laughs> Zastanawiałem się, czy to ty, czy to klon, ale kurwa strzeliłem mu prosto w pysk.
<laughs>
<laughs>
Lecę za mur. Podróżnik się znalazł.
To ja zaraz wracam.
Dobra, mam minutę, więc kurwa jak najwyżej trzeba polecieć. Okej, tak to się robiło.
<laughs>
Oj.
No i go wysadziło, daleko nie zaleciał.
I leci.
Nie martw się, Piotrek, weźmiemy cię ze sobą.
Chyba za nim kurwa było przejście. <laughs> Powiedział mi wypierdalaj.
O kurwa. Odwróć się.
O ja pierdolę.
<laughs> No, trochę chujowo. Nie widzę.
<laughs>
A co jakby go w celi zamknąć?
Pierdolę. Oj.
Jak sprzedamy wszystko, to kurwa nie fair.
Dobra, musimy kurwa coś wyklinać. O kurwa, to nie tu!
O, o.
Ja pierdolę, jak on się szybko zakręca. Na drugą stronę. Kurwa.
Ja pierdolę. O, tak jest, chodź, chodź, chodź. Kurwa, to jest ten teleport jebany.
Jest.
Jezu, czy się pierdolnie piorun zaraz.
Chyba spróbuję na górę wejść, kurwa.
Okej.
Aha.
Co to miało być?
Logic.
<laughs>